Dzisiaj sobie będziemy grać w Stumble Guys. Jeszcze zostawcie subika i lajka, po więcej takich odcinków, a ja was zapraszam do oglądania. Dobra, najpierw no to sobie zrobię spina. Spin się robi. Dobrze. Pamiętajcie, dobijajcie 10 subików. Kurde, prawie miałem legendarnego. Dobra. O, jeszcze mam 200 tyle, no to sobie zrobię tyle. To kupię. 15 gemów. No i dobrze. Kolejne za 200. Okej. No to gramy rundę jakąś. Może coś z tych. O! W tym najlepszy jestem. Tak. Znajomymi nie gram. Dobijajcie pod tym filmem dużo lajków i subików. Dawajcie, dawajcie. Będziecie na bieżąco. Cień mu się rakiet bije. Dobra. Może dzisiaj nagram odcinek, ale nie wiadomo, bo może będą różnie odcinki stawione. Dobra, Block Dash, no to w tym jestem najlepszy praktycznie. Prawie. Przed odcinkiem jeszcze tam coś zdobywałem, ale <laughs> przepraszam, zapomniałem, że nagrywam odcinek. Dobra. Dobra. Uznajmy to, że tego spadł. O, no ten. Kędzie. Nie pytajcie, dlaczego mam taką nazwę. Dobrze, dobrze. Gramy, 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 gramy. Dobrze, gramy. W co? Nie wiem. Jak chcecie, żeby nagrałem odcinek z farminga, no to dobra. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie. Nagram nową serię. No, chodzi pierwszą serię. Dobry, tak stumbla nie jestem na telefonie, to jakieś dobry byłem kiedyś. Hop. Dobrze. No i emotka dla was. Ty, ty, ty. Nie chcę robić tego trików. Nie jestem na to jeszcze przygotowany. Dobra, jeszcze to. Ojej, ojej, straciłem. I myk, hop.
Dobrze. Jedna osoba spadła. No i teraz finał. Kevin, 7 P5. Znaczy 7. Dobra, mam nadzieję, że wygram ten finał. Odcinki będą teraz krótsze, bo nie powiem wam dlaczego, tajemnica moja. Hihi. Fala pierwsza. Jak to? Wave to znaczy fala, widzowie. Może wiecie, może nie. Zasubskrybujcie mój kanał po więcej odcinków z Stumbla. Czy Stumbla? Zainstalujcie się Steama, co nie? I zainstalujcie, jak to się nazywa, Stumbla. Steam jest powyżej 13-14 wieku. Dawaj, spadnij, knypek, spadnij. Dobrze, nie. Do tyłu. Kurde. Ojej. Fala ósma. Dobrze. Ojej. Straciłem. Trochę. I myk. Dobrze. Nie stój tak w miejscu. Dobrze. Ojej. No to już straciłem, już straciłem, już straciłem. O, o! Tak. Aj. O nie, najgorsze. Chyba najgorsze. Nie no, przegrałem. Dobra. Przynajmniej przegrałem. A to było tylko na gwiazdkę. Dobrze, że nie wygrałem, bo dostałem gwiazdkę. W sumie gwiazdka to jest fajna. Dobrze. Dobijecie 10 subskrypcji, kolejny odcinek. I potem filmem może jeszcze 3 łapki lub 4, no i będzie git. Gitywa. Dzisiaj gram, które już, bo nie pamiętam. A to gram.
Ja tego dostaję. Game Pass. Koło robimy. Spina. Szczęśliwe kręcenie. Zwykle, zwykłe lub lepsze. Ja chcę lepszego. Nietypowe może? Nietypowe? Nietypowe. Kapitanem. Tu co jest? Ciekawe, czy będzie tego. Oj, to by mi się przydało. To Game Pass. To byłoby epickie, to było fajne i to. Tu mam dwie misje, no to tu. To będę mieć już gwiazdkę, 500 gwiazdek. Dobrze, 500, 7000. I tu 500. A więc to wszystko na ten odcinek i może nagram odcinek z Robloxa, ale bajo bajo. I jeszcze przypominam o subskrypcji i subiku i lajku, a ja was żegnam. Bye.